Obecne wideo jest przeznaczone od trzynastego roku życia. Hejo, tu Regina. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o kontynuacji Shaman Kinga, czy tam Króla Szamanów, zależy jaką nazwę wolicie, polską, czy oryginalną, czy tam angielską. Fuzionek i Axerfish już nakręcili na ten temat swoje filmy, a ja to też oglądałam i bardzo uwielbiam ten tytuł, dlatego chciałabym o tym pomówić. Premiera, z tego co wyczytałam, ma być w kwietniu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale wiecie, na tym etapie to wszystko się może jeszcze zmienić. Ja oglądałam ten tytuł, jak byłam mała, jak byłam dzieckiem, miałam sześć pięć lat. Potem, gdy byłam starsza, gdy miałam tak, y, dwanaście lat, oglądałam Czarodziejkę z Księżyca. I potem, jak już skończyłam i obejrzałam wszystkie odcinki Czarodziejki, Czarodziejki z Księżyca, nastąpiła taka pustka, chciałam poznać więcej tytułów. Ja w ogóle bardzo lubiłam w tym wieku strasznie kreskówki, więc szukałam tam różnych tytułów, a że ja nie nadążałam nad napisami, gdy coś oglądałam, szukałam czegoś z lektorem albo z dubbingiem. I tak natrafiłam na Shaman Kinga i odkryłam, że przecież ja oglądałam to za dzieciaka, więc wciągnęłam się to, obejrzałam wszystkie odcinki, od razu się zakochałam, polubiłam wiele postaci, wiele do tej pory jest moich ulubionych. Uwielbiam scenę, gdy Anna daje z liścia Zikowi, niezapomniana scena, Anna niczego się nie boi, największa twardzielka całej serii. Yo też był super postacią, był taki wyluzowany, taki, yy, taki inny od tych bohaterów, takich shonenowych, taki luzak. Z tego, co się dowiedziałam, to ma być remake właśnie, bo anime w pierwszym, yy, anime w pewnym momencie różni się znacznie od mangi i kończy się zupełnie inaczej. Kończy się tak, że myślisz, że będzie drugi sezon, ale nie, nie będzie. W ogóle i właśnie ta nowa seria ma być na podstawie mangi, ma być z nią godna, coś takiego jak z Czarodziejką z Księżyca. E, anime się w, w pewnych aspektach różni od mangi, więc zrobili Krystala na podstawie mangi, żeby się wszystko ładnie zgadzało. Tak właśnie będzie z Shaman Kingiem, z tą nową, z tym nowym anime. I ja nie czytałam mangi, więc pewnego, w, pewn-, w pewnym sensie się z tego powodu cieszę, bo będę z ekscytacją i oglądać nową serię, nie spoilerując sobie niczego, więc będę mogła tak jakbym za pierwszym razem to oglądała, porównywać sobie różnice, więc lepiej będzie mi to poznawać.
I bardzo, i dajcie w ogóle znać, czy też kochaliście to za dzieciaka i czy, na to, czy, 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 czy też na to czekacie. Ma wyjść też w dwa tysiące, pewnie w dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, według, przynajmniej ja tak sądzę, bo w tym roku to się nie zapowiada, że wyszło, może nawet jeszcze później wyjdzie. Yy, kontynuacja Inuyashi, która jest na podstawie, która jest, mangi, która jest kontynuacją Inuyashi. Będą tam występować córki yy, właśnie Inuyashi i jego brata. Aż się nie mogę doczekać, ja właśnie strasznie kocham Inuyasha, to też jest jedno z moich ulubionych anime, z takich pierwszych, które oglądałam. Też się nie mogę doczekać, też mangi nie czytałam i jestem ciekawa tego anime i co tam będzie. I w ogóle, tylko nie podoba mi się to, bo z tego, co tam wyczytałam, to postacie z tej starej serii to nam się za bardzo nie pojawiają, tylko jakieś tam trzecioplanowe. I to mnie smuci, bo ja bym wolała obejrzeć serię, gdzie są te nasze postacie i to są te nowe postacie, czyli te ich dzieci i oni się tam nimi opiekują, dzieje się jakaś akcja, a nie wiem dlaczego twórcy zawsze jak robią jakąś kontynuację i w tej kontynuacji jest albo głównym bohaterem dziecko naszych bohaterów, zamiast, nie wiem, dać tym bohaterom y, dziecko, tym głównym stary y, z tego oryginalnego jakby mangi i w tej kontynuacji dać tych bohaterów i dać im dziecko, ale żeby to były jakieś postacie poboczne, jakąś główną postacią, która nie jest z nimi związana, dać w tej kontynuacji i przy okazji mieć, możemy zobaczyć te nasze postacie. Oni zawsze robią coś takiego, że naszych postaci ulubionych, kochanych nie ma, nagle znikają, a jest jakaś inna postać i często w kontynuacji zawsze jest dziecko głównych bohaterów. Jest takie trochę klepane i ja bym wolała, nie wiem, tak jak jest w Boruto. W Boruto masz właśnie w kontynuacji, Boruto jest kontynuacją Naruto i tam właśnie główny bohater jest widać te nasze postacie główne, które były w Naruto, ale one teraz robią jakby na, za postacie dalsze, takie drugoplanowe i to jest fajne, a nie takie w ogóle ich wycinanie. Ja bym chciała zobaczyć, nie wiem, Inuyasha, kagome i tak dalej, jak się im układa i w ogóle czekaliśmy tyle odcinków, tyle rozdziałów mangi, żeby oni byli ze sobą razem. Jak oni są ze sobą razem, są małżeństwem, mają dziecko, to tego się nam nie pokaże, bo nie, bo dla mnie to jest strasznie głupie. Ale i tak się nie mogę doczekać kontynuacji Inuyashi, bo to jest jednak Inuyasha. Choćby, nie wiem, świat się miał walić i tak to zobaczę, tak samo z Shaman Kingiem. Jestem w ogóle ciekawa, czy to właśnie wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Inuyasha, kontynuacja, czy w przyszłym roku jeszcze, nie wiem, w dwa tysiące dwudziestym drugim albo trzecim.
W ogóle jeszcze w tym roku nie wyjdą już filmy, które miały być kontynuacją Krystala, tylko też dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zapowiada się ekscytująco. Przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Piszcie w komentarzach, czy też nie możecie się doczekać tego roku, czy czekacie na te tytuły, czy oglądaliście je, czy je kochacie, jaka jest wasza ulubiona postać z nich, jakie postacie lubicie. Możecie wypisać takie, to co ja kocham w seriach właśnie anime, czy mangach, czy książkach, takie wypisywanie takich głupotek, które się dzieją w tych seriach, czyli na przykład takich nielogicznych rzeczy, które są po prostu, jak się bardziej nad tym pomyśli, są po prostu głupie, nielogiczne. Uwielbiam je, więc możecie wypisać w komentarzach, jakie są wasze ulubione głupotki z tych serii, albo nawet z innych serii. Chętnie sobie przeczytam, więc piszcie komentarze, wszystkie przeczytam. Yy, jeszcze jeśli podoba wam się ten film i jesteście ciekawi, jak się rozwinę na YouTubie, możecie dać suba. Jeśli podoba wam się ten film, możecie dać lajka. I to chyba wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Regina!